Kolejny rok, kolejne iPhony. Zapraszam na zbiorczą recenzję iPhone'a 11, 11 Pro oraz 11 Pro Max. Bardzo chciałem ograniczyć ten materiał tylko do tematu telefonu, ale to produkty od Apple, bez kontrowersji i tak się nie obędzie. Jeżeli wypowiem się zbyt pozytywnie, to wyjdę na jabłkowego wyznawcę, jeżeli krytyka sięgnie za daleko, zostanę zjedzony przez drugą grupę, jednocześnie wmawiając mi, że opłaca mnie inny producent. Nie, nie opłaca. Mówiąc krótko, nie chcę uczestniczyć w tym obustronnym obrzucaniu się gównem. Nikt nikogo nie zmusza do kupowania iPhone'ów czy telefonów z Androidem. Nie jestem alfą i omegą, na drugie nie mam wyrocznia, materiał ma na celu przedstawienie tylko mojej subiektywnej opinii, która będzie jedną z wielu mogącą pomóc Wam w podjęciu potencjalnej decyzji. Tylko tyle i aż tyle. Zacznijmy od modelu Pro. Te są na tyle podobne do siebie, że szkoda je przedstawiać w osobnych prezentacjach. Różnice pomiędzy obydwoma urządzeniami obejmują po pierwsze przekątne ekranu. W mniejszym modelu mamy ekran o przekątnej 5,8 cala, w Maxie 6,5. Pojemność baterii jako druga 3046 mAh oraz 3969 plus trzecie, rzecz jasna cena, o niej na sam koniec. iPhone 11 Pro z frontu wyglądają praktycznie tak samo jak zeszłoroczne modele 10s oraz 10s Max. Te same wcześniej wspomniane przekątne, grubość ramek, nocze, bardzo podobne umiejscowienie przycisków fizycznych, głośniki stereo czy nadal złącze Lightning. Nadal wspierają indukcyjne ładowanie oraz nadal mogą pochwalić się wodoodpornością, z tym, że od tego roku poprawioną do 4 metrów na długość do 30 minut. W związku z powiększeniem ogniwa telefony uległy również lekkiemu pogrubieniu. Największe zmiany dotknęły tył telefonu. Po pierwsze, klasyczna szklana konstrukcja została zastąpiona szkłem matowym. Po drugie, dodano nową wersję kolorystyczną, nocna zieleń, oraz po trzecie, przeprojektowano aparat główny. Na jego temat pogadamy za chwilę. Tak jak już zdążyłem Wam wspomnieć, ekrany nie doczekały się wielkich zmian. To nadal te same wysokiej klasy wyświetlacze OLED dające zagęszczenie pikseli na cal w wysokości 458 ppi, wspierające HDR, True Tone oraz szeroką gamę kolorów P3. Względem modeli 10S zmianie uległa jasność maksymalna z 625 nitów na 800, poprawiono kontrast z 1 do 2 milionów do 1 oraz pozbyto się jeszcze parę lat temu mocno promowanej technologii 3D Touch zapoczątkowanej przez model 6S. Od teraz musimy zadowolić się znanym z iPhone'a 10R Haptic Touch. Mimo wszelkim zapewnieniom różnice pomiędzy obydwoma technologiami są odczuwalne. 3D Touch reagował na siłę nacisku na powierzchnię roboczą ekranu, mogąc przypisać daną funkcję w iOS na dany poziom nacisku. Haptic Touch to nic innego jak dłuższe przytrzymanie z przyjemną wibracją zwrotną. W praktyce działa to podobnie, choć jeżeli jesteś przyzwyczajony do wcześniejszej technologii, będziesz musiał zaakceptować kilka uproszczeń, chociażby nawigowanie kursorem podczas pisania odbywa się tylko przez naciśnięcie spacji, a nie tak jak we wcześniejszych modelach jakiekolwiek miejsce na klawiaturze. Poprawie uległo też Face ID, czyli zaawansowany, przestrzenny, a co najważniejsze bezpieczny skaner naszej twarzy. Według Apple to poziom około 30% szybszy od zeszłorocznego modelu. U mnie bywało to różnie. Czasami skaner działa tak szybko, że podczas odblokowywania na górze ekranu ikona kłódki nie zdążyła się zanimować, aby kolejnym razem działała kropka w kropkę tak samo jak na modelu 10S. Jako fan OnePlusa 7 Pro brakuje mi trochę skanera odcisków palców w ekranie. Ja wiem, Face ID działa szybko, jednak nie pod każdym kątem. Czasami pracując przy komputerze telefon leży na drugim końcu biurka i chciałoby się odblokować urządzenie bez jego podnoszenia czy przesuwania się do telefonu. Pod względem wydajności A13 Bionic to naprawdę mega wydajna jednostka gwarantująca bezapelacyjnie najwyższą wydajność w telefonach komórkowych. Na oficjalnym iOS 13.1.1 telefon sprawował się u mnie świetnie. Przez półtora tygodnia nie dostrzegłem żadnego spowolnienia czy przycięcia animacji, choć mój serdeczny znajomy Paweł z kanału Mobzilla już zdążył się powkurzać na bugi w swoim egzemplarzu, zatem jak widać wszystko jest zależne od modelu, a być może też od sposobu użytkowania oraz codziennych przyzwyczajeń. No i warto też wspomnieć to na głos, iPhone 10s i 10s Max to nadal bardzo wydajne urządzenia mogące poradzić sobie z każdą grą czy aplikacją. Największą nowością, której poświęcono także najwięcej czasu na konferencji, był i tak aparat fotograficzny, a dokładnie 3 obiektywy. Nie będę już Was zanudzał poszczególnymi specyfikacjami konkretnych obiektywów, każdy ma Google'a, każdy może sobie je wygooglować. Wszystko i tak sprowadza się do wspólnego mianownika, jakim jest jakość zdjęć. Te w przeciwieństwie do modelu 10S uległy znacznej poprawie, choć z zaznaczeniem, że mówię tu głównie o zdjęciach nocnych z włączonym trybem nocnym. Możemy z automatu skorzystać z zasugerowanej długości naświetlania bądź samemu ustawić według swoich preferencji. Niestety opcja nie działa przy ultra szerokim kącie. A jak już jesteśmy przy nim, to cóż, wreszcie Apple zbliżyło się do konkurencji, a może nawet wyrównując się z nią, choć o jakimkolwiek pogromie fotograficznym nie możemy tutaj co mówić. Zdjęcia są pełne detali, równomiernie doświetlone, z odpowiednią paletą barw. Gdybym miał porównać wykonywane zdjęcia, a już szczególnie zdjęcia nocne, według mnie najbliżej nowym iPhone'om byłoby do aktualnie najnowszych pikseli. Mówiąc o kolejnych trzech rzeczach, możecie odebrać mnie jako fanatyka, ale ciężko mi nie pochwalić Apple za jakość nagrywanych filmów w maksymalnej rozdzielczości 4K 60, bardzo dobrego audio na głośnikach, czy ogromną poprawę czasu pracy na jednym cyklu ładowania. Przez półtora tygodnia Bardzo intensywnego korzystania z modelu 11 Pro Max wykręcałem od 7, może 8 do 9 godzin czasu pracy na ekranie, aby model mniejszy trzymał wynik podobny z plus minus 30-60 minutową stratą. Nareszcie Apple do swoich modeli Pro dorzuca szybką 18W ładowarkę, która od 0 do 100% naładuje nasze telefony w coś około 1,5 godziny. Wynik dobry, choć znam szybciej ładujące się telefony. Natomiast jeżeli chodzi o sam model 11, to trochę inna bajka. Apple w tym roku postanowiło zrezygnować z odmiennego nazewnictwa 10R oraz 10S Max na rzecz uproszczeń. Z marketingowego punktu widzenia jest to bardzo dobra decyzja, choć nie dajmy się ogłupić, tegoroczny iPhone 11 to nic innego jak dopieszczony model 10R. Konstrukcyjnie to praktycznie to samo urządzenie. Dokładnie ten sam ekran IPS LCD nazywany ładnie przez Apple Liquid Retina HD, waga 194 gramy, czy te same pozostałe wymiary. Nie chcę się powtarzać, dlatego tutaj pozostawiam Wam link do recenzji zeszłorocznej R-ki. W 11 poprawiono wodoodporność od 1 do 2 metrów, zaimplementowano nowy procesor znany z 11 Pro oraz dołożono drugi ultraszeroki obiektyw. Na wzór modeli Pro ten główny także obsługuje tryb nocny. Aparat frontowy również, jak w modelach droższych, uległ poprawie z 7 do 12 megapikseli z możliwością nagrywania filmów 4K 60. W przeciwieństwie do modelu 10R aktualnie mamy do kupienia trzy wersje pamięciowe 64, 128 i 256 GB w sześciu kolorach: fioletowym, żółtym, zielonym, czarnym, białym oraz Product Red. Lekkim modyfikacjom uległa także bateria. Aktualnie na modelu 11 byłem w stanie wykręcać czas około 6-7 godzin czasu pracy na ekranie. Ceny o dziwo niższe niż zeszłoroczny 10R, zaczynające się od 3599 zł. Słowem końca i podsumowania. Modele 11 Pro, wbrew wszechobecnemu hejtu, to dobre telefony posiadające wreszcie godne konkurencji aparaty fotograficzne, fantastyczne ekrany OLED, bardzo wysoką wydajność oraz niesamowite czasy pracy na ekranie. Z drugiej jednak za tak niemałe pieniądze oczekiwałoby się lepszego wyglądu aparatów głównych, likwidacji notcha, dania alternatywy dla Face ID w postaci skanera odcisków palców w ekranie, czy minimum 128 GB pamięci w modelu bazowym. O wersji 11 mógłbym powiedzieć dokładnie to samo z dorzuceniem informacji o przesadnie grubych ramkach, w przeciwieństwie do modeli Pro, oraz braku implementacji ekranu OLEDowego. Czy warto przesiąść się z 10S na 11 Pro? Tylko pod warunkiem chęci znacznej poprawy pracy na jednym cyklu ładowania oraz dużo lepszym aparacie. W każdym innym przypadku iPhone 10s czy 10s Max to nadal świetne telefony, które warto zostawić w swojej kieszeni. Jednak biorąc pod uwagę ceny oraz nazewnictwo, nie zdziwię się, jak i tak najlepiej sprzedawać się będzie model 11.
A co wy myślicie o tegorocznych iPhone'ach? To, że wzbudzają emocje, to wszyscy wiemy, jednak czy tylko negatywne, czy są również pozytywne? Komentarze są wasze, ja tylko proszę o zachowanie kultury wypowiedzi w komentarzach. Wierzę, że będzie to jeden z tych materiałów, który pomoże z podjęciem odpowiedniej decyzji i nie zawsze związanej z zakupem czegoś, co musi być najdroższe. Linki do omawianych produktów, które przewinęły się dzisiaj przez film, pozostawiam wam w opisie pod tym materiałem. My widzimy się dopiero w drugiej połowie przyszłego tygodnia. Po półtora roku dosyć intensywnej pracy potrzebuję wyjechać na wakacje, zatem odpocznijcie od nieantydzbana. Dziękuję, że jesteście ze mną. Pozdrawiam. Cya!